Cześć wszystkim! W tym filmie poruszymy temat butli gazowej. Odpowiemy na pytanie, czy butla gazowa może leżeć w poziomie podczas pobierania z niej gazu. Często stykamy się z tym pytaniem, przeważnie z powodu tego, że butla gazowa nie pasuje do szafki pod grillem gazowym, albo że zwyczajnie przestrzeń szafki nam na to nie pozwala w żaden sposób, że butla gazowa obecnie tutaj stoi, w taki jednak z wielu powodów byłoby wygodniej, gdyby mogła leżeć. Ale i teraz proszę zwrócić szczególną uwagę, butla gazowa zawsze powinna być ustawiona pionowo i nie powinna się przewrócić. Pod absolutnie żadnym pozorem nie pobieraj gazu z leżącej butli gazowej. Dlaczego nie? W butlach gazowych zawierających propan i butan występują dwie fazy. Na dole znajduje się skroplony gaz, który z kolei odparowuje i tworzy poduszkę gazową powyżej. Taką poduszkę gazową można wykorzystać na przykład zasilać grille gazowe, kuchenki gazowe lub inne urządzenia gazowe. Problem pojawia się, gdy butla gazowa leży i nie tylko gaz z poduszki gazowej jest pobierany, ale płynny gaz może przedostać się przez zawór butli gazowej do przewodu, a ostatecznie do urządzenia gazowego. To może spowodować ogromne szkody zarówno dla węża, jak i dla urządzenia gazowego, a w najgorszym przypadku również dla ludzi i środowiska. Podsumowując, butlę gazową zawsze stawiaj tak, aby stała pionowo i nie mogła się przewrócić. Nie używaj leżącej butli gazowej ze względu na kwestie przestrzenne lub estetyczne. Serdecznie dziękujemy za Waszą uwagę. Bardzo się ucieszymy, jeśli polubicie to wideo lub zdecydujecie się zasubskrybować nasz kanał na YouTube.